Nasz statek, po długiej podróży, dociera do Jowisza. Jesteśmy jak pyłek w obliczu jego majestatu. Wchodzimy w atmosferę. Burze są tak potężne, że błyskawice są tysiące razy silniejsze niż na Ziemi. Odkrywamy wielką czerwoną plamę. To gigantyczna burza, która szaleje od setek lat, większa niż Ziemia. Sonda wysyła dane. Na Jowiszu jest metaliczny wodór. Wytwarza go ogromne ciśnienie. W chmurach unoszą się krystaliczne diamenty. To rzadki widok, stworzony przez błyskawice i metal. Odkrywamy, że Jowisz ma pierścienie. Są one bardzo słabe i złożone z pyłu, niewidoczne z Ziemi. Sonda wchodzi w podziemia planety. To sieć tuneli, które powstały z powodu lawy. Analiza danych ujawnia, że Jowisz ma dziewięćdziesiąt pięć księżyców. To ogromna rodzina, z których każdy ma swoją historię. Odkrywamy Ganimedesa. To największy księżyc w Układzie Słonecznym. Odnajdujemy Europę. To lodowy księżyc z oceanem pod skorupą.
Poetyka.
Odnajdujemy Io. To księżyc, który ma ponad czterysta wulkanów.
Wieki wiruje, jakby chciała wygrać bieg.
Jowisz ma tak silne pole magnetyczne, że obejmuje ono całą planetę i jej księżyce.
Co jest w samych schematach.
Odkrywamy, że Jowisz chroni Ziemię przed kometami. To nasz kosmiczny opiekun. Odnajdujemy dane, że Jowisz ma płaszcz z ciekłego wodoru. To ocean, który jest gorący. Na Jowiszu jest deszcz helu. Jest to deszcz, który wchodzi w interakcję z atmosferą. Sonda wykrywa impuls radiowy. Jest to echo z przeszłości planety. Jowisz ma bardzo cienką atmosferę. Nie ma w niej tlenu. Na Jowiszu są burze. Są one tak silne, że potrafią opasać całą planetę. Jowisz ma pierścienie. Są one bardzo słabe i niewidoczne z Ziemi. Sonda wchodzi w podziemia planety. To sieć jaskiń, które powstały z powodu lawy.
Tobie to tylko punkty
Odnajdujemy dane, że Jowisz ma ogromne zapasy wody. W formie lodu, w kraterach.
bójki.
Sygnał, który wysłała sonda, jest odbierany przez inne statki. Kosmiczne echo, które wędruje w przestrzeni.
Dzięki ci,
Jowisz to planeta, która jest bardzo podobna do Ziemi. Odkrywamy, że impuls radiowy jest wiadomością z przeszłości, wysłaną przez obcą cywilizację, która zginęła. Jowisz to zniszczony świat, ale w jego ruinach kryje się piękno i wiedza. To miejsce, które trzeba szanować.